Zatem cześć, witajcie. Jesteśmy online, te nerwy są. Ja już widzę, że dałem literówkę, wcześniej tego nie widziałem, czytałem tą prezentację 17 razy. No i mam pytanie, skąd wiemy, kiedy suchar lub GIF siadł przy prezentacji online? No nie wiemy. Zatem prośba, dajcie znak życia. Ja nie wiem, czy te znaki będę widział, może ktoś mi będzie w stanie komunikować, <laughs> ale fajnie by było. Albo po prostu zadawajcie pytania i formuła zakłada, że to jest po spotkaniu, więc wiecie, notujcie. Kim jestem? Tutaj powinien być GIF, ale nie ma. Jestem Tomek Żmuda, to już mnie pan prowadzący szanowny przedstawił. Pracuję w Morele.net od stycznia, więc jestem w wirze, że tak powiem, poznawania nowego biznesu i ta prezentacja o tym audycie bardzo fajnie nam się złożyła tutaj, bo jestem na bieżąco. A więc produkty cyfrowe. Audyt produktu cyfrowego, ten trójkąt nieskończoności się tam pojawił wcześniej, muszę zatem Wam opowiedzieć, czym dla mnie jest produkt cyfrowy i czym według mnie, czy tam według moich założeń ten produkt cyfrowy powinien być, jak powinien być rozumiany. Czyli to jest zapewnienie uczciwych relacji w trójkącie nieskończoności. Ten trójkąt ma trzy wierzchołki i to jest biznes, technologia, użytkownik i tutaj macie obszar działań wojennych, czyli to wszystko, co się dzieje w polu tego trójkąta, to są rzeczy, które my powinniśmy jako projektanci, jako właściciele biznesowi, właściciele produktu, whatever, powinniśmy przepracowywać. Obszar działań wojennych, ponieważ te punkty styku są dosyć, te linie frontu są dosyć mocno zarysowane, no i trzeba odpowiednich narzędzi i odpowiedniego działania, by się w tym polu, w tym obszarze tego trójkąta nieskończoności produktu cyfrowego poruszać. No i <clears throat> to też powoduje sporo problemów w kontekście na przykład audytu i sprawdzenia, jak tak właściwie rzeczywiście biznes działa, dlaczego on działa w taki sposób, jak wygląda, gdzie jest dług technologiczny, jak wyglądają procesy i tak dalej, i tak dalej. Zatem wyobraźcie sobie, że przychodzi do Was klient i mówi: zrób pan audyt, bo chce się dowiedzieć, czy się klika, czy się czyta, i czy czyta się ze zrozumieniem jeszcze do tego i czemu nie ma kasy. I to jest najczęstsze pytanie, na jakie trafiamy. No i my mówimy, jako projektanci często mówimy, że audyt to nie jest tylko, czy się klika, czy się czyta i czemu, i ze zrozumieniem oczywiście, i czemu nie ma kasy, no bo tej kasy z jakiegoś powodu nie ma i najpewniej błąd tkwi gdzieś w organizacji, w procesach, w modelu biznesowym, więc trzeba się dowiedzieć, jak to działa od podstaw.
Zatem no zrób pan ten audyt. No i długo się zastanawiałem, jak się szykowałem do tej prezentacji, długo się zastanawiałem, co wam pokazać. Czy może historię z życia, bo to jest takie sexy i możemy poopowiadać o istniejących markach, które miały potyczki, rozwiązywały problemy różne i tak dalej, i tak dalej, o produktach, które wyszły na prostą lub nie wyszły, bo to jak to w życiu bywa, bywa różnie. Czy może <clears throat> porozmawiać o narzędziowniku i samym procesie. No a wiadomo, narzędzia, procesy to jest taka trochę nuda, ale na historię z życia nie mamy zwyczajnie czasu, bo każdy wątek, który ja bym tutaj otworzył, musielibyśmy przejść do networkingu, siedzieć tam, rozmawiać i rozpracowywać zadanie po zadaniu. Bo o historiach z życia właśnie możemy pogadać potem. No i niestety idziemy w nudę, bo zrób pan audyt. Jak ten audyt tak właściwie zrobić, jak go przeprowadzić? Na początek musicie przyjąć ogólne zasady, które pozwolą wam krok po kroku dowiedzieć się o biznesie wszystkiego. To nie są zasady tajemne, to nie jest wiedza, którą ja gdzieś ukułem, to jest ogólnodostępna wiedza i każdy projektant ją w ogóle lub w szczególe powinien znać. Po pierwsze, nie bój się pracować warsztatowo. Praca warsztatowa to jest najlepsza rzecz, jaka może ci się zdarzyć w trakcie robienia audytu, ponieważ nie wyciągasz, nie przeglądasz tysiąca dokumentów, dokumentacji, nie wiem, projektowej, technicznej i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zbierasz ludzi o odpowiednich predyspozycjach, zapraszasz ich na warsztat, 2-3 godziny dowiadujesz się, jak tak naprawdę działa biznes, co nie zmienia faktu, że tą dokumentację najpewniej, żeby dla świętego spokoju, czystego sumienia, no tą dokumentację trzeba przeczytać. Na pewno nie tracisz czasu. Często jest taka sytuacja, że pośrednio, bezpośrednio, często w mailach, bo to wiecie, maile nie mają języka ciała i trudno ocenić, czy ktoś nas chce obrazić, okrzyczeć, czy cokolwiek. Dają wam odczuć, że trochę za dużo, za długo to trwa. Nie trwa za dużo, bo po pierwsze nie boisz się pracować warsztatowo, więc optymalizujesz czas, który mamy do wykonania, czas, który mamy do dyspozycji. Nie tracisz czasu, bo w gruncie rzeczy tak naprawdę audytujesz, jak ten biznes działa. No i proces musi być transparentny, musi jest tutaj drukowanymi literami, no bo musi bez dwóch zdań, musi decydent, właściciel biznesu musi wiedzieć, jak ty będziesz sprawdzał, że to działa. W każdej chwili może sobie zajrzeć, zobaczyć, jak przebiega ten proces. No i właśnie angażuj decydentów i menadżerów, to jest bardzo prosta sytuacja. Jeżeli oni są zaangażowani, to są, że tak powiem, elementem rozwiązania, w związku z czym będą się z nim w większym lub mniejszym stopniu identyfikować.
W związku z czym mamy też argumenty, które w trakcie pracy powodują, że musimy popracować więcej lub mniej, lub nie wiem, zaprzestać na przykład audytu, bo też taka może być wola. I czy ta wiedza, narzędzia są tajemne i wyjątkowe? Nie, to jest, słuchajcie, ogólny kanon wiedzy biznesowej, UX-owej, która jest dostępna. Tak jak mówiłem, i każdy może z niego poczytać. Ja sobie ułożyłem z tego, nie wiem, czy takie wyrażenie będzie zrozumiałe, framework, taki zbiór zasad i działający zestaw zasad, narzędzi, które krok po kroku wykonywane dają super efekty. Żeby działać transparentnie, oczywiście potrzebujemy planu działania i na ten plan działania składa się 5 obszarów. Musimy mieć archetyp użytkownika, czyli kto korzysta z naszej aplikacji. Musimy wiedzieć, jakie cele biznesowe ma aplikacja, produkt, sklep, nieważne. Zbudować impact mapę, o impact mapie powiem troszeczkę później. Dopracować historyjki użytkownika, no bo tak trzeba, i mieć arkusz ewaluacyjny, który będzie tym arkuszem dla końcowym, który nam pokaże, jak działa produkt. Co może się też przydać? No to zależy, bo to branża, wiecie, jest wymagająca, no i zależy, czy będziemy potrzebować mapowania procesów, takich procesów nie w systemie, tylko w organizacji, czy będziemy mapować słabe punkty w tych procesach, bo może się okazać, że te słabe punkty będą nam zaburzać jakoś proces audytowy, czy mamy propozycję wartości. Ta propozycja wartości często jest bardzo mocno wymagana przy określaniu celów biznesowych, no bo cel biznesowy wiadomo. A o tym też za chwilę. No i tak, archetyp użytkownika. Zaczynamy od tego. Archetyp użytkownika w tym ujęciu moim audytowym to jest aktor w systemie proto-persona, buyer persona lub persona, czyli użytkownik, który korzysta z rozwiązania ze sklepu. Może być jeden archetyp lub więcej archetypów. Musimy wiedzieć, kim jest użytkownik, klient, dlaczego kupuje lub korzysta, czyli taki anagram to jest jobs to be done, czyli jaką pracę chce wykonać w naszym systemie. Znać jego bolączki i frustracje, czyli właściwie po co on przychodzi, żeby wykonuje jakąś pracę, żeby uśmierzyć ten, nazwijmy to ładnie, ból, albo nieładnie. No i przy buyer personie potrzebujemy powtarzalne wzorce i rutyny i to jest bardzo ważne, te wzorce i rutyny muszą być oparte o dane. Dosyć to, słuchajcie, ogólnikowe, bo na samej buyer personie można by zrobić długą, długą prezentację, ale niestety nie mam na to czasu. Jak trafi się okazja, to zapraszam do siebie. No i korzystaj z wiedzy w organizacji.
Korzystaj z danych i rób badania, jeżeli jest potrzeba. Wykorzystuj to, co masz, bo ergo, jeżeli korzystasz z wiedzy w organizacji, a ta wiedza z reguły w organizacji jest, trzeba ją tylko ustrukturyzować, no to wiesz, jak organizacja działa, no jeżeli tam jest na przykład dział sprzedaży, to oni też znają użytkownika. Jeżeli masz dane, no to wiadomo, dane są obiektywne i możesz wyciągnąć odpowiednie dane, czy behawioralne, czy demograficzne. No i badania, no to każdy UX-owiec, każdy projektant wie, że no bez badań w kontekście person, archetypu użytkownika ani rusz. No i wyobraźcie sobie, że mamy taki archetyp użytkownika, który będzie graczem. To nie jest taka typowa persona, to jest po prostu gracz, który przychodzi do sklepu, żeby kupić sprzęt do grania. On ma tam swoją pracę, chce sam złożyć komputer, ma jakieś gorączki, na niektóre podzespoły się czeka, ma jakieś tam potrzeby, relacja, jakość, cena, wsparcie eksperta, bo się zna, ale nie aż tak. No i rutyny, nazwa, nowa wymagająca gra powoduje, że szuka lepszego sprzętu. Czyli to już jest jakaś rutyna, która może nam powodować interwał, który zwiększy nam odwiedzalność. To jest oczywiście taka mocno uproszczona buyer persona, trzeba się w to oczywiście zagłębić. Na potrzeby prezentacji zdecydowałem się na takie uproszczone podejście, by Wam objaśnić też sam proces przechodzenia przez ten audyt. No i my, jak już mamy tego gracza, ten nasz archetyp użytkownika, no to przechodzimy do celów biznesowych. I z celami biznesowymi, słuchajcie, jest tak. Często w organizacji to jest najtrudniejszy obszar, bo celem biznesowym samym w sobie nie jest zarabianie więcej kasy. To nie jest cel biznesowy. Oczywiście biznes się po to prowadzi, żeby on się skalował i przynosił dochody, natomiast celem biznesowym to może nie być. Cel biznesowy, kochani, definiujemy według archetypu użytkownika lub użytkowników i powinien egzekwować wartości organizacji. I tutaj w przypadku naszego gracza mamy wsparcie gracza wiedzą ekspercką podczas zakupu. Oczywiście te cele biznesowe można wypracowywać metodami warsztatowymi, można wyciągać je z organizacji, czy tam raczej powinniśmy, bo często te cele biznesowe są na takim wysokim poziomie, typu sprzedać 5 milionów komputerów w roku fiskalnym 2021. No i próbujemy do tego celu dotrzeć i robimy to w różne sposoby. Natomiast taki cel powoduje nam konkretny sposób myślenia. Ujmujemy w tym celu biznesowym oczywiście naszego użytkownika, ten archetyp. Ujmujemy też wartości, które powinniśmy realizować. No i przechodzimy do Impact Mapy. Impact Mapy to jest taka mapa wpływów, która powoduje, że my możemy znaleźć relację pomiędzy celem biznesowym Osadzając go przy archetypie użytkownika, przechodząc przez działania i rezultaty, dostając ten plusik na samym końcu, którym jest historyjka użytkownika, która jest tutaj bardzo kluczowa. Te wcześniejsze obszary prowadzą nas do tej historyjki. No i to jest oczywiście prosta wizualizacja, egzekucja założeń. I zobaczcie, jakie obszary ma Impact Mapa. Ma oczywiście cel biznesowy, archetyp użytkownika, działania, rezultaty, no i ten plusik, który będzie user stories. To jest. I teraz patrzcie. Wsparcie gracza wiedzą ekspercką podczas zakupu. To jest nasz cel biznesowy. Celów biznesowych w Impact Mapie może być jeden. Cel biznesowy może być dla kilku archetypów użytkownika. My tutaj mamy naszego gracza, ale to może być osoba, która gra okazjonalnie i też na przykład potrzebuje konsoli i ten cel biznesowy do gracza takiego casual też będzie pasował. Jakie działania podejmuje nasz gracz, by zrealizować ten cel biznesowy? Zadaje pytania ekspertowi odnośnie komponentów graficznych i korzysta z zaawansowanego konfiguratora PC, no bo już się troszeczkę zna. Jeżeli podejmie te działania, otrzymuje rezultaty. Nośnik najlepszego zestawu to jest rezultat dla, zadaje ekspertowi pytanie odnośnie komponentów graficznych, więc otrzymuje bezpośrednio od eksperta odnośniki do kart produktów. No i przy okazji drugiego działania składa samodzielnie optymalny sprzętowo i cenowo zestaw. I dlaczego tutaj są ten cel biznesowy wyegzekwowany? Ponieważ wiedza ekspercka w tym drugim celu zakłada, że my musimy mieć ten konfigurator w taki sposób napisany, by on składał odpowiednie komponenty, żebyśmy nagle nie złożyli nowoczesnej karty z RTX-em, z procesorem i3, bo za cholerę tego nie uciągnie. Więc tutaj też ta wiedza ekspercka objawia się niejako interfejsem. Tutaj mamy wiedzę ekspercką na górze definiowaną przez eksperta, przez człowieka, który siedzi i na czacie i odpowiada, a poniżej mamy optymalny interfejs, który pozwala użytkownikowi samodzielnie wykonać pewne działania. No i na końcu historyjki użytkownika. Historyjki użytkownika. Zobaczcie, przechodzimy do historyjki. Historyjka użytkownika, ona tutaj nie bez kozery nazywa się hashtag US01, czyli User Story 01. Brzmi tak. Jako gracz chcę się zapytać eksperta o najlepszy zestaw dla gracza. Przy drugim obszarze jest, jako gracz chcę skorzystać z konfiguratora, by złożyć najlepszy zestaw dla gracza. Na żółto podkreślony jest archetyp użytkownika, na zielono podkreślona jest wartość.
Jeżeli już mamy te historyjki użytkownika, jeżeli mamy to wszystko poukładane w odpowiednim miejscu, potrzebujemy arkusz ewaluacyjny. Ten arkusz ewaluacyjny oczywiście musi mieć odpowiednią strukturę, bo historyjki użytkownika, jak sama nazwa mówi, to jest historia, która powoduje, że użytkownik będzie poruszał się po naszym systemie. No i musimy zmapować te ścieżki użytkownika. Step by step, krok po kroku. I te zmapowane ścieżki należy do tego arkusza wprowadzić. Można to zrobić za pomocą badań użyteczności, gdzie zadaniem jest user stories, czyli rekrutujemy sobie delikwenta, zapraszamy go, mówimy mu: jesteś graczem, czyli zapewne zrekrutowaliśmy gracza i chcesz skorzystać z konfiguratora, by złożyć najlepszy zestaw dla gracza. No i użytkownik dostaje zadanie. To jak złożyć komputer i przechodzi, porusza się po systemie, my oczywiście notujemy, co on robi krok po kroku i to jest nasz proces. Można też te ścieżki przechodzić samodzielnie lub z pomocą testerów lub zespołu. Ścieżki użytkownika też się często używa podczas testowania nowych funkcjonalności, bo ścieżki użytkownika, te historyjki użytkownika możemy przechodzić na różne sposoby w większości systemów. Taka jest teraz technologia. Takie są okolice przyrody. No i zobaczcie, arkusz ewaluacyjny dla historyjki jako gracz. Chcę zapytać eksperta o najlepszy zestaw dla gracza. Zatem nasz użytkownik ma jakiś tam zmapowany już proces, przechodzi na stronę główną, później przechodzi do wyników wyszukiwania, pewnie na stronie głównej w wyszukiwarkę wpisał odpowiednią frazę, przegląda wyniki wyszukiwania, wchodzi w kartę produktu, pyta na tej karcie produktu na czacie eksperta, czy może dostać radę. Czat zapewne może przekazywać do eksperta, bo na pierwszej linii frontu siedzi na pewno ktoś z supportu. Ekspert odpowiada na konkretne pytanie, podrzuca linki do karty produktu, no i w karcie produktu użytkownik sobie przegląda, zakupuje i tak dalej, i tak dalej. I tam może być jeszcze ścieżka zakupowa zmapowana dalej i tak dalej. Więc w taki sposób wygląda ta ścieżka. Ja dokonuję walidacji każdego kroku w pewnej skali. To jest skala, te punkty, które ja tutaj, o których zaraz opowiem, ja je przylicieram, że tak powiem, autorytarnie, subiektywnie na podstawie wiedzy swojej eksperckiej, na podstawie tego, czego się dowiedziałem wcześniej podczas tych wszystkich obszarów i tutaj też wychodzi, jak ważne jest zrozumienie biznesu, żeby to odpowiednio ocenić. No i skala 0,0 to znaczy, że w ogóle w danym kroku nie jest egzekwowany ten obszar. Skala 0,25, no to powiedzmy, że w jakimś tam stopniu w 1/4 jesteśmy w stanie stwierdzić, że na stronie głównej użytkownik ma zaadresowane wartości i spełnia swój obowiązek, czy tam wykonuje swoją pracę w określony sposób. Przy 0,5 już jest nieźle, już powiedzmy, że mamy łatwy dostęp do eksperta, widać go. Przy 0,75 i przy 1,0 no to już są bardzo dobre rzeczy, które się powiadają, czyli użytkownik wykonuje swoją pracę z zadowoleniem. I tak wygląda arkusz. Oczywiście to jest uproszczenie, bo tych ścieżek i wariantów ścieżki może być ścieżka US01 wariant pierwszy, US02 wariant drugi i ona może mieć troszkę inne kroki, ale zobaczcie, na stronie głównej użytkownik nie otrzymał informacji o tym, że jest jakiś ekspert z jego branży. Po wynikach wyszukiwania, jak wpisał frazę, ma 0,25, czyli jest dostęp do eksperta, ale jest mało widoczny, nie może on tego eksperta znaleźć. Przy karcie produktu jest proaktywny dostęp do czatu, użytkownik jest w stanie zadać pytanie, przy pytaniu na czacie otrzymuje przekierowanie do eksperta, czyli to doświadczenie już u niego spada, bo zapytał na czacie o konkretną rzecz i musi czekać na rzeczonego eksperta. No a na karcie produktu wraca na kartę produktu i ma to samo doświadczenie. Ja się tu pomyliłem, powinno być 0,5 i leci do koszyka. Tak to z grubsza wygląda. Podsumowując, bo zbliżamy się dużymi krokami do mety, otrzymujesz kompleksowy audyt, idąc tą metodą, który jest mierzalny, który jest akceptowalny przez decydentów, jeżeli pracowałeś warsztatowo, który odzwierciedla wartość i wiedzę biznesową, którą zebrałeś przez wiele, wiele tygodni pracy. Jest to obszar, ten audytu jest długi jak jasna cholera. On potrafi zajmować przy responsywnych organizacjach 3 miesiące, kwartał, jak to ładnie ktoś kiedyś powiedział. To jest bardzo dużo czasu, nie wszystkie organizacje są na to gotowe, no ale w końcu robimy kompleksowy audyt w trójkącie produktu cyfrowego. Ale można stosować elementy tego warsztatu na wyrywki. Można to rozciągnąć w czasie, można ulepszać pewne rzeczy, można to robić interwałowo, nie ma problemu. Uświadamasz biznes i ludzi i to jest, słuchajcie, wartość, to jest chyba największa wartość tego audytu, że w trakcie jego robienia jednocześnie budujemy świadomość tego, jak ważny jest ten audyt, jak ważna jest świadomość użytkownika, jak ważne jest zestawienie tego z odpowiednią technologią lub i wymaganiami biznesowymi. No i czy warto? Oczywiście, że warto.
Ja zawsze staram się to robić, czasami w uproszczonej wersji, czasami robię MVP dla jednego procesu i wtedy jest sygnał, o, to zróbmy to dla innych procesów, ponieważ zyskujemy szacunek ulicy. Wszędzie, w sensie jak idziemy w organizacji korytarzem, to nam zbijają piątki, wszyscy nas znają, jest ogólnie fajnie. Wiemy, jak działa produkt, ale tak naprawdę jak działa, nie to, co mamy w dokumentacji rozrysowanej, to, co kiedyś ktoś, architekt jakiś czy analityk biznesowy zaprojektował, tylko to, jak on się zmieniał i jak działa teraz. Wyburzamy silosy w organizacji. Ludzie na warsztatach zaczynają ze sobą rozmawiać, poznają perspektywę innych ludzi. No i wiedza w organizacji jest. Zawsze jest ta wiedza w organizacji. Jeszcze nie spotkałem się z organizacją, w której by nie było wiedzy o tym, jak ona działa. Trzeba ją tylko ustrukturyzować. Często ona jest rozproszona, jest gdzieś w głowach menadżerów, decydentów, specjalistów mocno wykwalifikowanych, którzy jakby trzymają ją w ryzach. Niemniej jednak ta wiedza jest. Czy można na wyrywki stosować? To zależy. Byle mądrze. I to słuchajcie, tyle. Ja zapraszam Was też do podcastu, jakbyście chcieli temat pogłębić, prowadzimy taki podcast Digital Science.
Podajmy.
Zapraszam, posłuchajcie, tam mówimy troszkę więcej między innymi o buyer persona. Dziękuję.